Przez cały rok zbieram.
Dwa, dwa dni będzie składać.
Przez cały rok jak zbierałam piątki, uzbierałam tysiąc dwieście złotych. Ale same piątki, kiedy przychodziłam do sklepu, a tak naprawdę jest pięć złotych, prawie dwieście złotych.
Dostanie.
Nie wiem, może ci dam tą, tą puszkę.
Mogę serduszko?
Tak,
Tak.
Kończył się serduszka. Wezmę sobie jedno.
Już, już, mogę to wyjąć?
Lwami niewiastami. Polało. Do pani zawsze.
Graba, co żeś się odsunął?
Z dziećmi trzeba dużo pracować.
Trzeba, tak. Tak, odpowiedzialne też bardzo, nie?
Ale a, a, a potem w nocy.
I tylko czasem proszę chociaż zatęsknić.
Trzeba by mu pomóc, a nie.
Nawet chęci odśnieżania by nie pomogły.
Jasiu, Jasiu, bo pan chce cię sfilmować.
Kameruję. Chciałem się rozgrzać.
Czy pani celebryta?
Kamerować. Czemu? Nie lubisz? Nie, nie lubię.
Ja, ja, ja żem się trochę perfumował.
Do zapachu do filmu nie przechodzę.
A ja...
Ale mało, ale...
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
Panie starosto, no właśnie, WOŚP już można powiedzieć w powiecie sandomierskim się rozpoczął, a rozpoczynamy tutaj na bulwarze.
E, pięknym, już szóstym marszem, tak?
Szósty marsz POLICZ się z cukrzycą w ramach również Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Co roku tutaj w tym miejscu rozpoczynamy nasze marszowanie wspólnie z wieloma stowarzyszeniami, organizacjami i ludźmi, którym dzisiaj, sami widzicie, pogoda jest niestraszna i są tutaj dzisiaj z nami po to, żeby w wspaniałej atmosferze też zintegrować się i tym samym również do puszki Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy wrzucić pieniążki dla szczytnej akcji Jurka Owsiaka. POLICZ się z cukrzycą to też to, ta, to hasło towarzyszy nam od pierwszych, pierwszego marszu, naszego wspólnego maszerowania. Inicjatorem były Chwałowianki, Koło Gospodyń Wiejskich oraz Stowarzyszenie Aktywni dla Słupczy. I tak nam też pozostało, że po prostu również zwracamy uwagę na akcje profilaktyczne i tą chorobę, która, na którą choruje coraz więcej mieszkańców Polski, czyli cukrzycę również.
Dziś idziemy na rekord.
Idziemy na dobrą zabawę, dobre samopoczucie, czy na rekord? Zobaczymy. Zawsze jakiś rekord jest. Myślę, że dzisiaj również będzie rekord w puszkach, czego liczymy Jurkowi Owsiakowi i wszystkim wolontariuszom, których jest bardzo wiele jest w Sandomierza, powiatu i w całej Polsce. Na pewno będzie nam towarzyszyć wspaniała, dobra atmosfera, bo to jest element nieodzowny od co, co roku.
Warto wspierać WOŚP, prawda?
Oczywiście nasz szpital z tego tytułu zyskuje, zyskują wielkie ośrodki typu kliniki, instytuty w całej Polsce. Dzięki, dzięki tej, tym środkom sprzęt trafia do miejsc, gdzie bez tych środków ten sprzęt by nie trafił, by ich nie można było kupić. Służy po prostu pacjentom, mieszkańcom Polski, najmniejszym, tym starszym, wszystkim nam, więc pomagajmy i cieszmy się. To również taki dzień, w którym poruszamy swoje serca, jesteśmy razem, jesteśmy dobrzy. Niechaj ta atmosfera towarzyszy nam dłużej niż tylko podczas tego dnia. Wszystkim nam życzę. Dziękuję.
Dzień dobry, dzień dobry. Proszę nam powiedzieć, czy ta puszka wytrzyma dzisiaj.
Ja myślę, że poleci i to ten dół to dzisiaj bardzo mocno poleci.
Ale mamy kolejne, prawda?
Tak, tak. Już trzecia to jest. Um, współczuję osobom w sztabie, które będą to musiały liczyć dzisiaj. Myślę, że skończy się na godzinach porannych.
I nie trzeba namawiać do rzucania, tak?
Nie trzeba.
Nie zarobiłem jeszcze na serduszku.
Ty jesteś tutaj już po raz kolejny, prawda?
Tak, tak, po raz drugi.
Po raz drugi, ale w, jako wolontariusz działasz?
Jako wolontariusz już jestem siódmy raz.
No właśnie, to taki dług wdzięczności do zwrócenia z tego co wiemy.
Tak, yy, miałem badany słuch, tak jak ostatnio yy, mówiłem.
Dziękujemy.
Filip Kozłowski.
Tutaj. I dotarliśmy. Bardzo proszę na początku się przedstawić z imienia, nazwiska i tak.
Danuta Żmuda, Polskie Stowarzyszenie Diabetyków.
No właśnie, i dziś zbieramy również dla tych osób z cukrzycą, szczególnie kobiet, prawda?
Policz się z cukrzycą, tak? Przede wszystkim dla kobiet w ciąży, które po prostu są wyposażone w pompy insulinowe. To jest bardzo ważna rzecz. Dlatego zawsze jesteśmy, każdorazowo. Dziś jest mała grupa nas, ale mimo wszystko jesteśmy. Trójka nas, przedstawicieli jest, to jest bardzo ważne. I po prostu wspomagamy, wspomagamy Wielką Orkiestrę, bo wiemy, co to znaczy ruch dla cukrzyka, a przede wszystkim pomoc dla tych, którzy tej pomocy potrzebują. A cukrzyca jest taką chorobą, której nie widać, nie czuć, ale robi spustoszenia, więc w związku z tym cieszymy się, że możemy w ten sposób pomóc.
Warto wspierać tą inicjatywę, prawda?
Bardzo, bardzo i zawsze ją wspieramy. Od kiedy powstało Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy i zawsze jest Policz się z cukrzycą, zawsze jesteśmy, zawsze bierzemy w tym udział i cieszymy się, że było nas więcej. No dziś jest tak, jaka pogoda jest, że jest nas troszkę mniej, ale jesteśmy i bardzo się z tego powodu cieszymy. I
Duży jest problem z tą cukrzycą u, u kobiet.
w żyłach robi spustoszenia, w ogóle w nerkach, robi spustoszenia w sercu, więc dlatego jeżeli tylko mogą być wspomagane pompą insulinową, nie wkuwać tej, nie pilnować tego, tego mierzenia tego cukru, bo to z kolei no, dostają glukometry, ale muszą mierzyć. My już, które mają wstrzykiwaną insulinę, więc w związku z tym jest to wygodniej i łatwiej. Także naprawdę dla nich jest to bardzo duża pomoc, a przede wszystkim potem dla potomstwa. Dziękuję również.
Zdejmując buciki, mamy na myśli kije na
Jednak to musi dookoła idziemy. Dookoła jednak.
I idziemy, słuchajcie, na boso. W skarpetkach byłoby wygodniej. Kleiłyby się, no nie wiem, ale później choroba gwarantowana. A tego byśmy nie chcieli. Kochani, ustawmy się tutaj może na placu, ponieważ śnieg, nie będziemy wchodzić na rozgrzewkę na chodniku, ale oddaję mikrofon.
Dobrze jest.
Zapraszam tak, żeby było troszkę miejsca jedno obok drugiego, żebyście się nie potrącali, zwłaszcza właśnie ze względu na te groty przy tych, przy kijkach.
Czy zawahałaś, gdy
Dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Włączamy kije. Tylko uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
wyłącznie w tobie, w kim innym by problem miał być?
Bierzemy kijki do tyłu za siebie pod łokcie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Cztery, pięć. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, cztery i pięć. I teraz robimy stopowe. Dziesięć razy na paluszkach góra dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I dalej. Prawa noga, pięć.
Nóżka chodzi, dziewczyny, nie?
I w drugą stronę. Prawa nóżka, pięć i lewa. Pięć i w drugą stronę. I teraz poproszę kolanka. Pięć w jedną, pięć w drugą. Każdy liczy. I w drugą stronę. I bioderka. Lekko w kroku i bioderka. Pięć i druga strona.
Na początku bardzo proszę się przedstawić.
Edyta Wójcikowska, Stowarzyszenie Bliżej Marzeń, Domy dla Dzieci i Młodzieży w Łoniowie.
Właśnie to chyba dla Was już mała tradycja, że tutaj jesteście. To już szósty marsz.
Tak, jesteśmy. Bardzo się cieszymy, że mamy kolejny raz okazję być tutaj wspólnie z dzieciakami. No dzisiaj jesteśmy troszkę w okrojonym składzie, ponieważ część dzieci ma ferie i wyjechało, ale delegacja jest i bardzo się cieszymy z tego powodu.
Co to Wam daje tak tradycji wspomaganie?
Dziękujemy bardzo. Alu, ale to trzeba jeszcze może wypaczony powtykamy się kijami.
Co nam daje? Na co dzień nasze dzieciaki dużo otrzymują pomocy, wsparcia od innych, także to jest taki czas, kiedy my możemy od siebie coś dać, nawet bycie tutaj po prostu z
No właśnie.
Chcemy tu utworzyć taką grupę instruktorów przy, przy starostwie.
innymi, wspólne takie spędzenie czasu. Dla dzieciaków to też jest takie ważne wydarzenie.
Myślę, że z błogosławieństwem pana starosty.
WOŚP warto wspierać?
Więc okrzyk będzie grupa sandomierska Nordic Walking.
Pewnie, że warto. Pewnie, że warto. Zwłaszcza, że później widzimy to w szpitalach, które no, pomagają wszystkim, nie tylko dzieciakom, ale również dorosłym.
Pan starosta pobłogosławił.
Dziękuję bardzo.
A, kochani, idziemy za Moniką w czapce niebiesko-różowo-fioletowej. Marsz zamykają koledzy z P C K.
Proszę, kilka słów tutaj do nas. Właśnie warto chodzić z kijkami i to w szczytnym celu.
Warto, bo raz, że jesteśmy w przemiłym towarzystwie, co roku ta sama mniej więcej ekipa, prawie jak w rodzinie, to jeszcze właśnie szczytny cel, że pomagamy.
Warto się w to włączyć.
Warto się to włączyć, warto pomagać, bo nie wiadomo, komu co się może przydarzyć, więc bądźmy bezpieczni przede wszystkim, ale i dbajmy o siebie i o innych.
Pani tutaj jest któryś już raz, prawda?
Szósty raz. Jesteśmy szósty raz na tym marszu. Powstał on z inicjatywy K G W Słupcza i K G W Chwałowianki, z błogosławieństwem pana starosty oczywiście.
Kochani, to co, będziemy ruszać? Alicja jeszcze tutaj udziela ostatniego wywiadu.
I tak już co roku się spotykamy.
A my idziemy za Moniką.
No i to chyba się już wpisze tak w tradycję tego powiatu, prawda?
Moniko, to co, ruszamy? Ruszamy!
Myślę, że tak, że, że warto pomagać, więc warto się spotykać. Zgłaszają się rodzice z prośbą o pomoc dla, na zbiórki dla swoich dzieci. Przedyskutujemy z panem starostą, jak to zrobić.
A dla mnie przedstawi się pani.
Dziękujemy serdecznie.
Kochani, pod armatami będzie maleńki pokój.
Pod czym? Pod armatami. I którędy idą? Tam? Czy tam?